Cześć menadżerowie, witajcie w drugim odcinku. W drugim odcinku dzisiaj S M News, w którym omawiamy sobie to, co wydarzyło się po jedenastu kolejkach, a więc jaką mamy sytuację w poszczególnych tabelach, w poszczególnych ligach tuż przed ostatnim tygodniem, czyli przed ostatnimi decydującymi kolejkami, w których zapadnie zapewne bardzo wiele ciekawych rozstrzygnięć. Zacznijmy od ligi cztery dwa, K Speedway O S W sto osiemdziesiąt dziewięć na czele, ale w grze o awans na pewno także drużyna Legion oraz Kolejarza Opole. Wszystkie mają powyżej dwudziestu punktów. Jeśli sobie spojrzymy na ostatnią, ostatnie trzy mecze, w zasadzie rzuca nam się tutaj w oczy hit Legion K Speedway O S W właśnie w dwunastej kolejce, w dwunastej rundzie. No i od tego meczu naprawdę sporo będzie zależało, zwłaszcza dla drużyny Legion, która w kolejnej trzynastej rundzie również u siebie podejmie drużynę Kolejarza Opole, a więc ma mecze z topowymi, z czołowymi drużynami w tej lidze. W pierwszych pojedynkach, w pierwszych seriach cztery osiem cztery dwa. Tutaj Legion ma do odrobienia sześć punktów. Natomiast jeżeli chodzi o przegraną w Opolu również, powiem szczerze, sprawa bonusa, bonusów w tych meczach jest zupełnie otwarta. A więc zapowiada się tutaj naprawdę ciekawa rywalizacja. Jesteśmy w lidze cztery trzy, Unia Unisław, Synowie Anarchii, K M Panther, no i na czele drużyna Bandycki Klub dwa. Też zapowiada się ciekawa rywalizacja. K M Panther, zwracaliśmy uwagę na tą drużynę już wcześniej, no tymczasem walczy raczej chyba o utrzymanie niż o premię w postaci awansu. Natomiast Synowie Anarchii i Unia Unisław, te dwie ekipy rozegrają ze sobą pojedynek w ostatniej czternastej rundzie. Tak jest, a więc to będzie hit. No i podsumowanie, kwintesencja tej ligi. Podejrzewam, że ten mecz właśnie zdecyduje o układzie w tabeli, między innymi także o awansie. Jesteśmy w lidze cztery pięć, tutaj zwracaliśmy uwagę, walczy Raczek, walczy Pozioma, ale także Skorpiony. Wydaje się, że już drużyna Aniołów i e, ekipa Brunat raczej będą walczyły o utrzymanie. Natomiast e, najłatwiejszy chyba terminarz z tych wszystkich trzech drużyn ma P K M CZWA. E, w zasadzie e, po porażce, ale chyba zgarnięty bonus w trzynastej rundzie, tak mi się wydaje. Tak jest. E, drużyna Poziomy ma u siebie pojedynek z ekipą Aniołów, później ma drużynę Rycerzy i na finał pięknie w czternastej rundzie ten mecz u Raczka też podejrzewam, że będzie decydował być może, a może nie o awansie, a o miejscu w tabeli. Zobaczymy. Zapowiada się równie ciekawie. No i Liga cztery siedem, tutaj mamy w grze, w zasadzie zwróciliśmy uwagę nawet na drużynę Falubaziak.
Proszę zobaczcie, Falubaziak w tym momencie, jeżeli wygra z F T Z-em Fordon, tam ma chyba do odrobienia dwanaście punktów, ale niech wygra tylko za dwa. Potem wygrywa na wyjeździe, a ma ku temu szansę, bo drużyna zjaranych ziomków no raczej jest, znaczy jest outsiderem i jest szansa, aby z tą drużyną wygrać. No i na końcu Falubaziak ma u siebie Speedway Dream Team. Jeśli zgarnie tam komplety punktów, możemy im dopisać osiem, tym samym mają dwadzieścia. No i pytanie, czy będą w grze utrzymanie, czy będą w grze o awans. Wydaje się jednak, że menadżer F T Z-u Fordon może nie wypuścić już tej okazji. Na pewno postawi się w meczu z Falubaziakami, natomiast później mm, F T Z Fordon ma u siebie Race Team plus wyjazd do Stal Manchester. Ma ten układ mm, najbliższych meczy w miarę, w miarę przyjazny. Liga pięć dwa. Tutaj w grze o awans Montex, S K K Z Wataha, P S Z Poznań, K S Nieszawka. Makumba, też zwracaliśmy na tą drużynę uwagę, chociażby nawet pozdrawiamy Kudłatego, C K M Końska Wataha, tym razem raczej chyba będzie spadek. Natomiast S K K Z Wataha i Montex oraz pozostałe dwie drużyny rywalizują o awans. Na pewno będzie bardzo ciekawie. Proszę zobaczcie, w rundzie, w rundzie, w rundzie, <clears throat> przepraszam, w rundzie trzynastej dwa hity, Montex kontra S K K Z Wataha oraz K S Nieszawka P S Z Poznań. To będą bezpośrednie pojedynki pomiędzy drużynami, które są zainteresowane awansem. W ostatniej kolejce wszystkie te ekipy, K S Nieszawka na wyjeździe, Montex z P S Z Poznań, no też będzie tu rywalizacja na pewno bezpośrednia o awans. Wydaje się, że S K K Z Wataha ma z kolei spore szanse, aby wjechać ligę wyżej, czyli do czwartej. I na koniec Liga sześć szesnaście, a chcieliśmy tutaj zwrócić uwagę na drużynę Mieszko G S I, która walczy o awans, która ma realne szanse, no bo G K M Mirko Grudziądz to już doświadczony menadżer, proszę zobaczyć, od dwa tysiące dziewiętnastego roku jest w Speedway Manager. Natomiast G, y, Mieszko G S I, G S I w tym momencie od czterdziestego piątego sezonu w Speedway Manager pnie się do góry, no i wydaje się, że tak popatrzyliśmy sobie pokrótce po tym składzie opartym na wychowankach plus wzmocnienie całkiem niezłe Clemens Holub. No i to jest drużyna, która pewnie jest budowana na awans do piątej ligi. No niemniej jednak w piątej lidze ten skład trzeba też mieć odpowiedni, żeby walczyć o awans do ligi na przykład czwartej. Słuchajcie, dzięki w takim razie za te dwa odcinki, za te dwa podsumowania. Życzymy powodzenia w ostatnim sezonie. Do zobaczenia w następnym odcinku S M News. Cześć!